Grzegorz Sowa, przedsiębiorca z Piotrkowa Trybunalskiego. Od stycznia nie odprowadza składek do ZUS-u. Powód? Jak twierdzi, czuje się oszukany przez państwo, bo w chwili, gdy uchwalono reformę emerytur, władze zerwały z nim umowę zawartą ponad 20 lat temu. Poza tym, jak mówi, nikt nie zapytał go o zdanie w sprawie wydłużenia wieku emerytalnego.
My nie mamy wpływu jako obywatele w ogóle na swoje emerytury. Czy ktokolwiek podpisał z nami jako obywatelami jakąś umowę z ZUS? Nie podpisał. Ta instytucja nam narzuciła. Nie mówiąc o tym, że właściwie to polskie władze narzuciły nam konieczność ubezpieczania się w ZUS-ie. A my jako obywatele nie chcemy. My chcemy sami zadbać o własną emeryturę. Nie chcemy, żeby organizowała nam emeryturę instytucja państwowa, która jest niewydolna i jest duże bardzo prawdopodobieństwo, że za lat 20, jak ja przejdę na emeryturę, okaże się, że pieniędzy w tej instytucji w ogóle nie ma. Co ja wtedy zrobię, będąc człowiekiem już, teraz już nie jestem pierwszej młodości, a wtedy nie mając siły na to, żeby walczyć z tą instytucją po sądach o pieniądze. Więc dlatego chcę, żebyśmy każdy obywatel mógł sobie zdecydować, czy chce mieć emeryturę z ZUS-u, czy woli jednak samodzielnie zadbać o własną przyszłość.
Pytanie tylko, jaki sens ma akcja, której wydźwięk społeczny jest na razie raczej niewielki, a w najbliższym czasie nie zanosi się na likwidację ZUS-u.
Czy mamy szansę na zmianę? Oczywiście. Problem polega na tym, że prawo ustanawiają u nas też ludzie. To nie jest jakieś boskie prawo, na przykład, że nie zabijaj. To jest prawo, które ustanawiają ludzie. Tak samo ludzie, jak ustanowili to prawo, to prawo mogą zmienić. Ja wiem, że większość obywateli w naszym kraju wydaje się, że ZUS był wieczny. Ale to nieprawda. Przez właściwie większą część historii ludzkości takiej instytucji w ogóle nie było. Nie było ubezpieczeń społecznych, ludzie sobie dawali radę.
Dadzą sobie i dzisiaj, twierdzą ruchy i stowarzyszenia, które popierają akcję. Zdaniem Nowej Prawicy RP trzeba próbować.
Szanse, wie pani, są jakie, można powiedzieć, w 1980 roku też na obalenie tamtego systemu też można powiedzieć, że też nie było szans, jakoś się udało.
W to, że się uda, wierzy także Stowarzyszenie Ruch Wolności w Częstochowie. Zdaniem Marka Domagały każda podobna inicjatywa ma sens.
Dzisiaj nam zabierają połowę pieniędzy i właściwie gdzie są te pieniądze? W efekcie w ZUS-ie brakuje około 1/3 budżetu, mimo że tyle pieniędzy jest zabierane. Państwo jest po prostu źle zarządzane i to są pewne klocki, pewne elementy tego systemu, które trzeba zmieniać.
Jak wiele emocji budzą jednak te zmiany, okazało się, gdy na miejsce protestu pod częstochowską siedzibę ZUS-u przyjechała policja. Mundurowi wylegitymowali Grzegorza Sowę, sprawdzali także jego pozwolenie na zgromadzenie publiczne. Częstochowski ZUS sprawy komentować nie chce. Tymczasem Sowa ze swoim manifestem objeżdża Polskę. Czy w ślad za Grzegorzem Sową pójdą inni obywatele? Tego na razie nie wiadomo. Pewne jest natomiast to, że na nowo rozpoczyna się dyskusja na temat ubezpieczeń społecznych i emerytur.